Witajcie, drogie dzieci. Pamiętacie mnie? Nazywam się Krokodyl Karol. Razem z moimi przyjaciółmi mieszkamy na sawannie. Ale to na pewno pamiętacie. Zbliża się Wielkanoc, więc zobaczycie, ile niesamowitych rzeczy może spotkać nas w tym świątecznym czasie. Kiedy widzieliśmy się ostatnim razem, opowiadałem wam historię, która spotkała lwa Leonarda. Lew Leonard w nieodpowiedni sposób korzystał z internetu, przez co sprawił ogromną przykrość swoim przyjaciołom. Mogę wam tylko zdradzić, że pięknie przeprosił swoich przyjaciół. Niestety, to nie jest koniec przygód lwa Leonarda. Dziś poznacie nowych bohaterów, w tym liska Urwiska, który bardzo mocno chciał zostać bohaterem. Jesteście ciekawi? Zatem zapraszam Was na przedstawienie pod tytułem Wielkanocna przygoda liska Urwiska.
Co się stało, Heniu? Dlaczego płaczesz?
Płaczę, ponieważ jest mi bardzo smutno. Zgubiłem moją ulubioną piłeczkę do grania w wodną piłkę. Dostałem ją od mamy z okazji świąt wielkanocnych.
A gdzie ją zgubiłeś? Może coś zaradzimy?
Ale ja nie wiem, co się z nią mogło stać. Bawiłem się nią nad rzeką. Później okazało się, że już jej nie ma. A mi teraz jest bardzo smutno.
Nie martw się, na pewno ją znajdziemy. Chodź ze mną, pójdziemy nad rzekę. Pomogę znaleźć twoją ulubioną piłeczkę.
Naprawdę? Pomożesz mi?
Tak, oczywiście. Chodźmy, po drodze poprosimy o pomoc naszych przyjaciół. Żyrafa Żaneta ma długą szyję, więc będzie szukać piłeczki z góry. Słoń ma długą trąbę, zatem będzie szukał w zaroślach. A ja jestem szybki, więc szybko znajdziemy twoją piłeczkę.
Dziękuję ci za pomoc. To chodźmy.
Nic nie widzę z góry. Nic tu nie ma.
Ja też nic nie widzę.
Nie ma nigdzie mojej piłeczki.
Nie płacz, Heniu. Zaraz ją znajdziemy.
Hejka! Co tu się dzieje? Czemu Henio płacze? Żaneta patrzy w chmury, a Stefan siedzi w krzakach? Stefan, dlaczego twoja trąba jest zielona?
Henio zgubił piłeczkę. Nie możemy jej znaleźć. Pomożesz nam?
Jasne, że pomogę, ale za chwilkę. Teraz muszę iść coś zjeść, ponieważ jestem głodny.
No dobrze, tylko przyjdź później i nam pomóż.
Dobra, zaraz wracam. O, chyba coś znalazłem. Czy to nie jest piłeczka Henia?
Tak, tak, tak! To moja piłeczka. Dziękuję, Leonardzie.
<laughs> Nie ma za co. Znalazłem piłeczkę pierwszy, więc zostałem bohaterem.
Bohaterem? A nie chciałeś zjeść najpierw obiad?
No i co z tego? Ja znalazłem, więc jestem bohaterem.
Nie kłóćcie się, proszę. Bardzo wam dziękuję za pomoc. Nieważne, kto znalazł. Ważne, że mi pomogliście. Wszyscy.
No właśnie, Heniu. Możesz się teraz pobawić swoją piłeczką, a Leonard może iść coś zjeść.
No właśnie, jestem głodny, więc uciekam na obiad. Do zobaczenia wieczorem przy rzece. Razem pobawimy się piłeczką. Ja rzucam pierwszy. W końcu jestem bohaterem. Jak to miło zostać bohaterem. Ja nie rozumiem, o co chodzi moim przyjaciołom. Znalazłem piłeczkę? Znalazłem. Oddałem ją Heniowi? Oddałem. No to jestem bohaterem. Nie moja wina, że znalazłem ją idąc na obiad. Muszę zrobić zdjęcie i wstawić je na Facebooka. Niech wszyscy mi zazdroszczą. Gdzie jest mój profil? O, jest. Król Lew Leonard. Jakie piękne zdjęcie wyszło. Co by tu napisać? Już wiem. Król Lew Leonard zostaje bohaterem. Poszło.
Teraz wszyscy zobaczą, jaki jestem wspaniały. A teraz idę na obiad. Ciekawe, co mama dzisiaj zrobiła dobrego. Jest Wielkanoc, więc chyba to będzie pasztet. Ale co tam? Uwielbiam pasztet.
Kochane dzieci, jak myślicie, czy lew Leonard naprawdę jest bohaterem? Zrobił dobry uczynek, ponieważ pomógł swojemu przyjacielowi hipopotamowi Heniowi. Musimy tylko pamiętać, że Heniowi pomagali wszyscy mieszkańcy sawanny, więc każdy z nich jest bohaterem. Nie tylko lew Leonard. Czy zgadzacie się ze mną? Teraz, moje kochane dzieci, przeniesiemy się o wiele tysięcy kilometrów i poznamy liska Urwiska. Zobaczycie, co takiego spotkało liska oraz jak skończyła się ta niesamowita przygoda.
Wow, ale super! A tu jak strasznie wygląda. Chciałbym tak wyglądać jak ten słynny król lew Leonard. Nie dość, że mieszka w pięknej Afryce, to jeszcze jest królem zwierząt. A to zdjęcie jest cudne. Król lew Leonard łapie antylopy. A ja... Co ja mogę? Chyba tylko kury łapać. Ale i tak zawsze kończy się tak, że gospodarz mnie goni. Dlaczego to tak bardzo niesprawiedliwe? Też bym tak chciał. Chciałbym jak król wszystkich zwierząt. Zazdroszczę lwom. One są takie bohaterskie. Niestety nie jestem bohaterem. Nigdy nie będę. Muszę żyć w tym pustym lesie, chodzić do gospodarza po jedzenie. Takie to smutne. Jestem głodny. Ale bym zjadł coś dobrego, najlepiej pyszną jajecznicę. No nic, idę szukać czegoś pysznego. O, jajko! Ale będę miał pyszną kolację. No co jest? Co się dzieje? Od kiedy jajka uciekają przede mną? Kury to rozumiem, ale jajka?
Nie jedz mnie.
Co to było?
Proszę, nie jedz mnie.
To ty?
To ja. Proszę, nie jedz mnie.
Od kiedy jajka potrafią mówić?
Jajka nie potrafią mówić. Tylko ja umiem.
A jak masz na imię?
Jajko.
No wiem, pytam, jak masz na imię.
No, jajko. Nazywam się Jajko.
I poważnie? Jajko, jajko? Dlaczego tak?
W sumie to nie wiem. Jestem jajko, jajko i już.
No dobra, nie obrażaj się.
Ja nie jestem zwykłym jajkiem, tylko jajkiem wielkanocnym. Gospodyni zgubiła mnie, niosąc inne jajka do domu. My, jajka wielkanocne, mamy magiczną moc. Potrafimy mówić oraz spełniać życzenia.
Naprawdę?
Tak. Jeśli nic mi nie zrobisz, to spełnię twoje jedno życzenie.
Ale dlaczego tylko jedno życzenie? Przecież jesteś magiczne jajko. Jajko.
Jestem magicznym jajkiem, ale nie magiczną rybką. Rybki spełniają 3 życzenia. My jajka tylko jedno. Nie słuchasz bajek?
No słucham. Kiedy mama mi czytała bajki na dobranoc, to lubiłem zwłaszcza bajkę o królu lwie. I tylko ją słuchałem. Nigdy nie chciałem słuchać bajek o rybkach. One są takie niesmaczne, ble. No ale dobra. Może być nawet jedno życzenie. W sumie to nigdy bym nie zjadł magicznego jajka. Ale skoro mogę mieć życzenie, to czemu nie?
To słucham.
Moim marzeniem jest, aby poznać mojego największego bohatera, króla wszystkich zwierząt, króla Lwa Leonarda. Mieszka on na sawannie w Afryce, ulica Baobabu 123 przy rzece Limpo.
O! Dużo wiesz na jego temat.
No tak, wszystko jest w internecie.
Internet. No jasne. Czy ten lew nie wie, że w internecie nie podaje się swojego adresu? Ktoś musi mu o tym powiedzieć. A teraz zamknij oczy, policz do 3 i już. Do widzenia.
Do widzenia. No teraz zamykam oczy i liczę. 1, 2, 3. Wow, ale to jest piękne. Jakie drzewa ogromne. Jak tu gorąco, uff, bardzo gorąco. Muszę szybko odnaleźć mojego bohatera, króla Lwa Leonarda. Tylko gdzie on mieszka? Muszę kogoś zapytać o drogę. Dzień dobry, dzień dobry pani. Jestem Lisek Urwisek.
Witam. Nazywam się Żyrafa Żaneta. Skąd pochodzisz? Jesteś bardzo podobny do mojego kolegi Liska Pustynnego. Ma on na imię Fenek. Ale ciebie tu nigdzie nie widziałem.
Trafiłem tu z Polski. To taki nieduży kraj w Europie. Chciałbym spotkać mojego bohatera. Codziennie oglądam jego przygody w internecie. On jest niesamowity. Król Lew Leonard. Ma piękną grzywę, łapie wszystkie antylopy już w 3 podskokach. I zawsze jako jedyny pomaga swoim przyjaciołom. Bardzo chciałbym go spotkać. Nie wie pani, gdzie można go znaleźć?
Król Lew Leonard? Łapie antylopy w trzech podskokach? Naprawdę tak jest napisane w internecie? I że niby tylko on pomaga kolegom? Dobre sobie. Ale dobrze, powiem ci, gdzie go można spotkać. Idź prosto wzdłuż tej rzeki Limpopo, a na pewno go znajdziesz.
Bardzo pani dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Dobre sobie. Król Lew Leonard.
O, jest! Król Lew Leonard! Witam cię bardzo serdecznie. Jestem Lisek Urwisek.
No cześć. Nie znam cię, Lisku. Skąd ty mnie znasz?
Z internetu. Codziennie oglądam twój profil, na którym dodajesz zdjęcia ze swoich przygód i jesteś niesamowity. A twoja ostatnia bohaterska przygoda jest ekstra. Chciałbym być taki jak ty.
Moja ostatnia przygoda?
Mam na myśli przygodę, w której nikt nie chciał pomóc biednemu hipopotamowi Heniowi. Ale ty jako jedyny pomogłeś mu w potrzebie. Świadczy to o twojej odwadze. No i te polowania na antylopy.
<sighs> No niby tak.
Udało mi się z tobą spotkać, ponieważ pomogło mi wielkanocne jajko. Spełniło ono moje życzenie. Czy możemy się zaprzyjaźnić?
No pewnie, że możemy się zaprzyjaźnić, ale muszę się do czegoś przyznać. Tak naprawdę nie jestem taki bohaterski, jak myślisz.
No ale jak to?
To, co znajdziesz na fejsie, nie jest do końca prawdą.
No ale jak to możliwe?
Nie gniewaj się na mnie. Nie jestem wcale taki odważny. W sumie to moi przyjaciele pomagali Heniowi. Ja tylko przypadkiem przechodziłem i już miałem iść na obiad, kiedy znalazłem zgubę Henia. Nie jestem więc jedyny, który pomagał Heniowi. A te antylopy, to też tak nie do końca prawda. Ja bardzo lubię się z nimi bawić, a nie polować na nie. One są takie miłe dla mnie.
Trochę mi smutno.
Wiem, przepraszam, jeśli cię zawiodłem. W internecie nie zawsze można zobaczyć prawdę. Trzeba bardzo uważać, ponieważ niektórzy oszukują i nie piszą uczciwie.
Dziękuję, że powiedziałeś mi prawdę.
Czyli nadal chcesz się ze mną zaprzyjaźnić?
No pewnie. Skoro już poznałem mojego bohatera, chciałbym poznać innych bohaterów, którzy mieszkają na tej sawannie.
Cieszę się bardzo. Chodź, pokażę ci moją ulubioną polanę, na której bawię się z moimi koleżankami antylopami oraz przedstawię cię moim przyjaciołom. Ich w sumie też muszę przeprosić za moje kłamstwa w internecie.
Dobrze. Cieszę się, że cię poznałem.
Ja też się cieszę, ponieważ mam nowego przyjaciela. Chodźmy teraz na polanę. Mama hipopotama Henia ma urządzić dla nas polowanie, ale na pisanki wielkanocne. Podobno słoń Stefan malował je całą noc. Teraz już wiem, czemu jego trąba jest cała zielona.
I <laughs> to musi być zabawny widok.
Oj tak, bardzo zabawny.
Kochane moje dzieci, jak wam się podobała przygoda liska Urwiska? Czy lisek zdobył nowego przyjaciela? A dlaczego lew Leonard postąpił bardzo źle? Tak, kochane dzieci, okłamywał innych. Musicie pamiętać, że w internecie możecie zobaczyć wiele nieprawdziwych informacji. Zdarza się, że jeśli ktoś chce zrobić coś niedobrego, to może posłużyć się internetem. Przekażcie rodzicom, że też muszą uważać na informacje, jakie znajdują się w internecie. Najważniejsze, że przygoda skończyła się dobrze dla bohaterów. Do zobaczenia, kochani. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz się zobaczymy. Drogie dzieci, pamiętajcie, że w internecie możecie znaleźć dużo ciekawych informacji, ale pamiętajcie też, że możecie znaleźć informacje nieprawdziwe. Fake newsy. Uważajcie. Jeśli coś was zaniepokoi, powiedzcie o tym rodzicom. Cześć, do zobaczenia.